Siema, tu Nynuś. Wstydziłem się robić te pompeczki. Ładna syska? Przyszedłem robić pompeczki dla szeregowego Kukuły. A ile ludzi? Wow, jak nigdy. <laughs> No i co? Ja już troszkę żem się zmęczył robieniem pompek i jeszcze muszę tutaj do kamery robić. A tutaj mam. Jak dowódca nie widzi, to można robić wszystko. Tak szeregowy Kukuła mówi. Ech, aż chce się żyć. Jaki masz naprawdę stopień wojskowy? Jestem kandydat na kandydata żołnierza. Czyli mam jeszcze dużo, żeby zostać żołnierzem. Szeregowy Kukuła ma stopień szeregowego. Kukuła, weź się za robotę. Przekażę. Jesteś z Podlasia? No jestem pod lasem teraz. Mamy się spytam, co to jest. Pan Samson. Siemanko! Ale śniadanko już jadłem. I rzeczywiście dwa jajeczka, bułeczka, herbatka. No, było dobrze, mamusia zrobiła. Mam robić pompki. 600. 600 pompków i to zrobię dzisiaj z moją ekipą. No dobra, robię te pompeczki. Dzisiaj północy trenowałem. Troszkę mnie ręce już bolą. Ale dam radę, bo mam ekipę. Może i tej ekipy nie ma tutaj, bo są z tamtej strony i są z tamtej strony, ale później i tak wszyscy się dowiedzą, ile pompeczek żeśmy naklepali. Idę się rozgrzać. Chwileczkę. Zmęczyłem się. Kukuła mówił, że mam odpowiadać na jakieś pytania, ale jak będą brzydkie, to nie będę odpowiadał. Przystojnie. <laughs> Dzięki. <laughs> Lekko się zawstydziłem. <laughs> Co to za content? A co to jest content? Nynuś, czyli ja i szeregowy Kukuła, czyli on. Nie jesteśmy braćmi. Poznaliśmy się w wojsku i zostaliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Która kompania? Taka druga po lewej od bramy. U samej góry jest. Teraz czuję się bezpiecznie.
Ja też. Nynuś to jest sygnał alarmowy burza. Tak. Burza? A, chyba się przeciro. Taki jak ja to jest jedyny w swoim rodzaju. U nas na kompanii to jest wojna codziennie. Jak dowódca się zdenerwuje, to kiepsko jest. I przeważnie ja i Kukuła lądujemy w kiblu. Ech, zmęczyłem się, za dużo pytań zadajecie. Co to za łysy grzbiet? A co to jest grzbiet? Sam dowódca czwarteczek mi napisał przepustkę. Mam przekazać wam, że szeregowy Kukuła wystawił książkę na licytację Dziennik Kota, Veni Vidi Vici, opowieści z wojska. Na grupie facebookowej Mundurowi pomagają dzieciom. I ta książka osiągnęła... Zmęczyłem się, czekajcie chwilę. No, na czym ja skończyłem? Ktoś pomoże? Wszystko wyjaśnię, tylko czekajcie, no. Ta książka osiągnęła 2000 zł. Pan Lucek z rodziną, no, te pieniądze przekazał na małego Jasia. A szeregowy Kukuła miał zrobić 2000 pompek. Ale że ma dużą armię, no to chłopaki i ja mu pomogą. On już zrobił 1400 pompeczków, no i ja mam z kolegami zrobić resztę. To chyba tyle. Teraz będę robił pompeczki, ale troszkę mi tu ręka boli. Chłopaki, pomożecie? A wy pomożecie? No to do roboty.
Symboliczne wsparcie dla szeregowego Kukuły, który ma do wypompowania 2000 pompek. Ani przez chwilę nie wątpiłem w to, że zrobi to i mu się uda, nawet jakby miał popuścić w rajtuzy.
Ja również wspieram szeregowego Kukułę i trzymam za niego kciuki.
Szeregowy Kukuła oddał książkę swoją na akcję charytatywną. Za każdą złotówkę robi jedną pompkę. Żeby chłopaka trochę odciążyć, żeby go nie zatarli za szybko, postanowiłem pomóc mu z pompkami. Myślę, że 100 pompek dam radę zrobić. Jak się uda, to fajnie, jak się nie uda, to Kukuła będzie miał trochę więcej. No dobra, lecimy.
Już bym chciał zameldować wykonanie zadania, ale jeszcze nie mogę. Nie zrobiłem tych pompeczek do kamerku. A przynajmniej nie gadajcie szeregowemu Kukule, że robię inaczej pompeczki, niż on by chciał. Robię jedna. Ja robię pompeczki dla szeregowego Kukuły, żeby go odciążyć. Ale ręka mnie boli. Powietrza. Szeregowy Kukuła, to dla ciebie.
Łapa siedzi, jak u drwala. Ale chłopaki, dziewczynki, nie śmiejcie się ze mnie. Szeregowy Kukuła mówił, że jest trudno. No jest. Ciasne, ale własne, jak BGS-y u mnie. Ale ja mam ekipę. Kiedy awans na starszego? Co roku jestem starszy. Mój dom to jest kompania, a nas jest ze 100 chłopa. No i zawsze musimy stać w kolejce do wszystkiego. Ja robię tylko dla szeregowego Kukuły, żeby wspomóc małego Jasia. Odklejony jestem. A ja nigdzie nie byłem przyklejony nawet. To tak. To jak ja jestem odklejony, to ty jesteś przyklejony? To o to chodzi? A do czego jesteś przyklejony? Ja nie piję alkoholu, bo alkohol to jest B. Ja przyszedłem tutaj tak dla towarzystwa, bo na tym urlopie się nudzę. Ja nigdy nie liczę. Każą biec, to biegnę. Każą się zatrzymać, to się zatrzymuję. Każą czyścić kibelek, to czyszczę kibelek. Nynuś, ile DDC? Jeśli szeregowy Kukuła jest kosmitą i ma kosmos DDC, to ja chyba mam więcej. Dzień dobry. Jakiś pan przyszedł. Czy dobrze się czujesz? Jak zawsze. O, wiewiórka. Ha, ha. Ale se hasa. Jakie zarobki w wojsku? Nie wiem. Dadzą mi zjeść, ubiorą. Dach nad głową też dadzą. A po co komuś pieniądze? A zresztą oni nie dają w papierku, jakieś elektroniczne. Dali mi jakiś kod, mama założyła. No i zgubiłem. I nie mam. Ale po co mi? Wojsko daje wszystko. Kukuła jutro apel. Przekażę mu. I oni mają bezstresowe wychowanie. Nie wiem to prawdy, co to jest, ale są cały czas uśmiechnięci. Ale jak zobaczą dowódcę kompanii, no to już uśmiechu nie ma. Szeregowy Kukuła powiedział, że warto iść do wojska, ale nie dla pieniędzy. Ja nie wiem, jak to jest, bo ja pieniędzy w ogóle nie dostaję.
Szymon, ja nie jestem na jednostce. Już skończyliśmy. Ja zrobiłem cy, a resztę zrobili moi koledzy. Wszystko dla szeregowego Kukuły, który się zobligował na to, żeby zrobić 2000 pompek. On wczoraj, do wczoraj zrobił 1400, a ja z kolegami miałem zrobić 600. Zrobiliśmy troszkę więcej, żeby ktoś nie mówił, że cienizny z nas. Tam nikogo nie ma i nic nie zrobiłeś. A nieprawda. Oficjalnie mówię, że zakończyliśmy pompowanie. Cały materiał będzie na TikToczku, YouTube, Instagramie i Facebooku. Grzegorz, jesteś złym człowiekiem. Muszę pójść do dowódcy, żeby mi zmienił kategorię na A plus D. O, nie wiem, czy taka jest, ale się spytam. Dobrze. Chciałbym wam wszystkim podziękować za uwagę. Będę już kończył. Jak to... O. Trzymajcie się, cześć. Do następnego. I tyle. Pa.